Witam, oto kolejna odmiana słynnego modelu Kaweco Sport. Tym razem jest to Kaweco A L Sport. A L oznacza, że ten model pióra wykonany jest z aluminium w różnych odmianach kolorystycznych. Oczywiście wygląda jak każde inne Kaweco, ale detal czyni różnicę. Tutaj już widać model aluminiowy to klasa wyżej niż produkt z plastiku. Co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Już pierwszy rzut oka pozwala nam przekonać się, że pióro to znacznie lepiej wygląda. To samo oczywiście logo jest na szczycie skuwki, a wykończenie na końcu także znacznie lepiej się prezentuje niż w piórze plastikowym. Tak samo jak i w piórze plastikowym mamy tutaj stalowe stalówki. Pióro jest oczywiście zamykane na gwint, który tutaj możemy zobaczyć. No i spływak jak w tradycyjnym Kaweco. Mówiłem już, że zakręcane pióro. Oczywiście małe to jest pióro, nie ma to jednak specjalnego znaczenia, jeśli z tyłu założymy skuwkę. Wtedy pióro już jest tak duże, że możemy je trzymać nawet dość wysoko i nie przeszkadza to przy pisaniu. Zasilane jest konwerterami i nabojami ogólnie dostępnymi na rynku. To jest model, który się nazywa popularnie International czy europejski. No, różne są na niego nazwy. W każdym razie efekt jest taki, że łatwo można naboje do tych piór dostać na rynku. Atrament produkuje oczywiście także i firma Kaweco, ale można każdy, jak mówię, nabój, który pasuje z innego producenta do tych piór używać. Tutaj mamy, próbujemy stalówkę F-kę, odwrócona także bardzo dobrze sobie radzi. dziesięć i pół centymetra, jak każde Kaweco Sport, także i aluminiowe zamknięte ma długość, a dziesięć sam korpus. Tu jest oczywiście bez zmian. No oczywiście będzie ono cięższe od plastikowego i to praktycznie dwukrotnie. A w serii tej mamy pióro, roller, ołówek i długopis. Także klasyczny zestaw czterech produktów do kupienia. Kolorystycznie mamy do dyspozycji pięć odmian. Tutaj widać je na dole, więc nie ma co odczytywać. Każdy może sobie wybrać, jaki kolor będzie chciał. Nie ma tu oczywiście specjalnie agresywnych kolorów, jeśli tak można ująć. Ale mając ze dwa pióra przynajmniej, a trzy, to więcej mamy wtedy możliwości. Możemy sobie z korpusy, skówki czy sekcje między tymi piórami przekładać. Dziękuję za uwagę.